Dzień dobry, Marzena Kopacka-Biculewicz, Usługi Szkoleniowe i Doradcze VI LEGIS.
Dzień dobry.
Pani Marzeno, witam serdecznie na drugim kongresie zamówień publicznych online. Jakie błędy były najczęściej popełniane przez wykonawców w pierwszym kwartale o nowej ustawy Prawo zamówień publicznych?
Z tych błędów takich, które już zauważyliśmy i które praktycznie cały czas się powtarzają, to jest najczęściej kwestia podpisu. Wykonawcy w zdecydowanej większości używają kwalifikowanych podpisów elektronicznych, natomiast niestety te inne podpisy, które mogą używać i które im dał ustawodawca, są troszeczkę traktowane po macoszemu, trochę nie wiadomo, jak ich używać. Mało tego, sami zamawiający nie wiedzą, jak je weryfikować później. Więc takim chyba najczęstszym błędem i rzeczą, która mi się najbardziej rzuciła w oczy w pierwszym kwartale, to jest to, że wykonawcy sądzą, że podpis osobisty, o którym mówi ustawa PZP, to jest podpis odręczny i to jest przekazany skan oferty. Tymczasem nie zdają sobie chyba do końca z tego sprawy, że to jest podpis dowodem osobistym z warstwą elektroniczną. I przekazywanie ofert jako skan po prostu z odręcznym podpisem prowadzi niestety do odrzucenia ofert. Ja w 4 prowadzonych przeze mnie postępowaniach miałam 2 takie sytuacje i to były oferty najkorzystniejsze. I to jest, prawdę mówiąc, bardzo bolesne dla zamawiającego, dla wykonawcy również, ale to jest chyba taki najczęstszy błąd dzisiaj.
Szanowni Państwo, jak usłyszeliśmy, nie tylko zmiana przepisów ustawy Prawo zamówień publicznych, ale również nowe zagadnienia, nowa dziedzina, jaką jest elektronizacja, podpisy elektroniczne. To wszystko sprawia obecnie wykonawcom dość spory kłopot. Wierzymy w to, Pani Marzeno, że wykonawcy szybciutko nadrobią te zaległości i niebawem będziemy mieli ten temat już z głowy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.